Patrzenie w lustro i odczuwanie, że coś się zmieniło. Oczy, wcześniej zwyczajne, teraz nabierają innej intensywności, jakby odzwierciedlały coś głębszego niż tylko fizyczny obraz. To uczucie nie jest wytworem wyobraźni, lecz sygnałem, że percepcja rzeczywistości ulega transformacji. Podczas przebudzenia duchowego wiele osób doświadcza subtelnych, ale znaczących zmian w sposobie, w jaki widzą świat i są przez niego postrzegane. Nie chodzi tylko o blask czy kolor oczu, ale o nowy poziom percepcji, który objawia się w intensywny i nieoczekiwany sposób. Oczy to znacznie więcej niż tylko narząd wzroku. Są portalami duszy, zdolnymi do odzwierciedlania wszystkiego, co dzieje się w naszym wnętrzu. Gdy ktoś przechodzi proces duchowego przebudzenia, ta zmiana często najpierw manifestuje się w spojrzeniu. Niektórzy opisują tę transformację jako specjalny blask, światło, które wcześniej nie było widoczne, inni natomiast dostrzegają intensywną głębię, która przyciąga lub niepokoi otoczenie. Jeśli zauważyłeś dziwne spojrzenia lub nieoczekiwane reakcje ludzi wokół siebie, może to być znak, że twoje oczy emanują inną wibracją. Niektórzy mogą odczuwać dyskomfort i szybko odwracać wzrok, podczas gdy inni wydają się zahipnotyzowani, niezdolni do oderwania od ciebie spojrzenia. Dzieje się tak, ponieważ w trakcie duchowego przebudzenia oczy stają się lustrem, odbijającym prawdy, które nie zawsze są łatwe do zaakceptowania. Percepcja otaczającego świata również ulega ogromnej zmianie. Nagle dostrzegasz szczegóły, które wcześniej pozostawały niezauważone, delikatne światła w kącie widzenia, cienie zdające się poruszać czy subtelny blask wokół niektórych ludzi i przedmiotów. Ten rodzaj poszerzonej percepcji jest jednym z pierwszych dowodów na to, że świadomość zaczyna wykraczać poza konwencjonalną fizyczną rzeczywistość. Z czasem ta nowa wizja staje się coraz bardziej wyraźna. Kolory wydają się bardziej nasycone, otoczenie nabiera nowego znaczenia, a energia ludzi staje się wyczuwalna w intuicyjny sposób. Miejsca, które kiedyś wydawały się zwyczajne, teraz wywołują określone uczucia, czasem poczucie głębokiego połączenia, a innym razem natychmiastową potrzebę oddalenia się. Wibracja każdej przestrzeni staje się zauważalna, prowadząc twoje wybory w sposób niemal instynktowny. Innym powszechnym efektem duchowego przebudzenia jest zdolność widzenia poza pozory. Często, patrząc na kogoś, zaczynasz dostrzegać więcej niż tylko jego fizyczny wygląd. Odczytujesz emocje tej osoby, intuicyjnie rozumiesz jej intencje i dostrzegasz ukryte aspekty, które wcześniej umykały twojej uwadze. Może to być niezwykle potężne, a jednocześnie wymagające doświadczenie, ponieważ nie zawsze jesteśmy gotowi na prawdy, które odkrywają przed nami oczy. Spojrzenie osoby w trakcie przebudzenia duchowego staje się tak intensywne, że może wywoływać silne reakcje u innych. Niektórzy czują się przyciągnięci, jakby byli świadkami czegoś rzadkiego i tajemniczego, podczas gdy inni odczuwają lęk lub dyskomfort, jakby byli o przez jedno spojrzenie. Dzieje się tak, ponieważ oczy, teraz głębiej połączone z esencją duszy, zaczynają przekazywać energię, która wcześniej pozostawała ukryta. Ponadto ta zmiana percepcji może wpłynąć na twoją relację ze światłem.
Wiele osób zauważa, że światło słoneczne wydaje się intensywniejsze, niemal jakby miało inny blask. Gwiazdy wydają się bardziej żywe, a nawet księżyc nabiera świetlistej jakości, której wcześniej nie dostrzegałeś. Małe detale w naturze, jak refleksy światła na wodzie czy blask kryształów, zaczynają nieść głębsze i bardziej symboliczne znaczenie. Ciekawym zjawiskiem, które może się pojawić podczas tego procesu, jest dostrzeganie unoszących się w powietrzu cząsteczek. Nie chodzi o kurz czy fizyczne drobinki, lecz o rodzaj energii w ruchu, jakby rzeczywistość stawała się bardziej płynna. Niektóre tradycje duchowe opisują to jako zdolność do widzenia energii życiowej przenikającej wszystko, znak, że oczy dostrajają się do wyższych częstotliwości. Nowy sposób postrzegania świata może początkowo być niepokojący. W końcu nikt nas nie uczy, że nasz wzrok może ulec takiej zmianie. Jednak z czasem ta percepcja okazuje się prawdziwym darem, umożliwiając głębsze połączenie ze wszystkim wokół. Miejsca, ludzie i sytuacje zaczynają być rozumiane nie tylko umysłem, ale i duszą. Zaczynasz dostrzegać prawdę ukrytą za słowami i wyczuwać niewidzialne energie w każdej interakcji. Refleksy także nabierają nowego znaczenia w tym procesie. Lustro przestaje być tylko przedmiotem odbijającym wygląd fizyczny i staje się portalem do introspekcji. Wiele osób twierdzi, że patrząc na swoje odbicie, ma wrażenie, jakby ich oczy należały do kogoś mądrzejszego, jakby uzyskiwali dostęp do dawnych wspomnień lub ukrytych aspektów własnej istoty. Niektórzy widzą subtelne zmiany w swojej twarzy, jakby dostrzegali różne wersje siebie. Ta poszerzona percepcja nie ogranicza się jedynie do własnego odbicia. Każda odbijająca powierzchnia może stać się kanałem subtelnych przekazów od wszechświata. Niektórzy zaczynają zauważać symbole, kształty czy dziwne wzory na szkle, wodzie lub cieniach tworzonych przez światło. Obrazy te mogą mieć głębokie znaczenie, działając niczym wiadomości z podświadomości lub znaki prowadzące na ścieżce duchowego rozwoju. Wraz z tą transformacją wzrasta również intuicja. Zdolność do odczytywania energii ludzi staje się klarowna, pozwalając szybko rozpoznać negatywne emocje lub ciężką atmosferę w danym miejscu. Ta wrażliwość może być cennym narzędziem do ochrony przed negatywnymi wpływami oraz do budowania prawdziwych, wartościowych relacji z osobami o podobnej energii. Oczy zaczynają dostrzegać więcej niż tylko materię, interpretują subtelne częstotliwości, które wcześniej były ukryte. Możesz zacząć odczuwać obecność czegoś niewidzialnego, czy to pozytywnej energii, czy wibracyjnego pola przenikającego wszystko wokół. Choć początkowo może to być wyzwaniem, z czasem staje się cenną umiejętnością pozwalającą świadomiej i klarowniej poruszać się w świecie. Ostatecznie uświadamiasz sobie, że duchowe widzenie nie jest jedynie odosobnionym fenomenem, lecz częścią większego procesu transformacji. Ten dar otwiera drzwi do nowego sposobu istnienia, w którym każdy kontakt wzrokowy niesie ze sobą prawdę dostępną tylko dla tych, którzy są gotowi patrzeć poza iluzję. Stopniowo postrzeganie świata się zmienia.
To, co wcześniej było tylko zwykłą scenerią, teraz ujawnia ukryte warstwy, subtelne wzorce energii, które wcześniej pozostawały niezauważone. Rzeczywistość nie jest już postrzegana jedynie jako zbiór kształtów i kolorów, lecz jako żywa sieć wibracji, w której każdy obiekt, każda istota i każde środowisko ma swoją własną częstotliwość. Ta nowa wrażliwość sprawia, że światła, cienie i refleksy stają się wyraźnymi znakami czegoś większego, niewidzialnego języka, który zaczyna się ujawniać tym, którzy się budzą. Wielu ludzi opisuje wrażenie widzenia czegoś więcej niż tylko tego, co fizyczne. Małe błyski w kąciku oka, cienie poruszające się bez wyjaśnienia, odbicia, które zdają się coś komunikować. To zjawisko nie jest iluzją, lecz dostrojeniem percepcji. To tak, jakby wzrok został wyregulowany do wychwytywania częstotliwości wcześniej ignorowanych. Każde światło, każdy zniekształcony kształt w szkle lub wodzie może zawierać ukryte przesłania, wskazówki dotyczące własnej duchowej podróży. Im bardziej jesteś uważny, tym bardziej te wiadomości stają się oczywiste. Spojrzenie osoby przechodzącej proces przebudzenia niesie coś magnetycznego, energię, która bezpośrednio wpływa na otaczających ją ludzi. Niektórzy czują się niewytłumaczalnie przyciągani, podczas gdy inni, zaniepokojeni, odwracają wzrok. Dzieje się tak, ponieważ oczy zaczynają odzwierciedlać wewnętrzną prawdę, coś, z czym nie wszyscy są gotowi się zmierzyć. To tak, jakby spojrzenie stało się lustrem, ujawniającym ukryte sekrety, pokazującym innym aspekty, które może woleliby zachować w cieniu. Efekt ten nie ogranicza się tylko do ludzi, ale rozciąga się również na miejsca. Niektóre otoczenia zyskują inną wagę, jakby przekazywały niewidzialne historie i emocje. Pewne przestrzenie wydają się przyjazne, podczas gdy inne emanują gęstą i niepokojącą energią. Różnica między lekkim a ciężkim miejscem staje się niemal namacalna. Ta percepcja pozwala lepiej wybierać, gdzie przebywać i z kim dzielić swoją energię. Oczy, które się przebudziły, nie tylko obserwują świat, ale także wyczuwają wibracje wszystkiego wokół. Kolory, które wcześniej wydawały się przygaszone, stają się bardziej intensywne, niemal żywe. Błękit nieba, zieleń drzew, blask gwiazd, wszystko staje się bardziej wyraziste, jakby sama egzystencja pulsowała większą witalnością. Ta nowa wizja przynosi większe poczucie połączenia z naturą i intuicyjne zrozumienie, że wszystko wokół pulsuje życiem i świadomością. Światło, które wcześniej było jedynie zjawiskiem fizycznym, teraz nabiera głębszego znaczenia. Wielu ludzi mówi, że światło słoneczne wydaje się bardziej intensywne, niemal złociste, podczas gdy księżyc emanuje głębszą, tajemniczą energią. Gwiazdy zdają się mrugać w inny sposób, budząc poczucie bliskości. To tak, jakby wszechświat komunikował się w subtelny, lecz nieprzerwany sposób. Innym powszechnym zjawiskiem jest postrzeganie małych cząsteczek światła unoszących się w powietrzu.
Nie są one pyłem ani złudzeniem optycznym, lecz widzialnymi oznakami ruchu energii. Cząsteczki te są bardziej dostrzegalne o określonych porach dnia lub w miejscach o silnej wibracji duchowej. Dla wielu są dowodem na to, że świadomość rozszerza się poza granice fizycznego świata, wychwytując to, co wcześniej pozostawało ukryte. Refleksy i błyszczące powierzchnie również stają się kanałami duchowych wiadomości. Szkło, powierzchnia wody, a nawet lustro mogą zacząć ujawniać kształty, symbole i obrazy, które zdają się wyłaniać znikąd. Te manifestacje nie są przypadkowe. Często są odpowiedziami wszechświata, znakami wskazującymi następny krok na duchowej ścieżce. Intuicja się wzmacnia, pozwalając na bardziej klarowne rozumienie tych znaków. Kiedy patrzysz na swoje odbicie, możesz czasami mieć wrażenie, że widzisz coś więcej niż tylko swoją fizyczną postać. Zdarza się, że spojrzenie odbite w lustrze wydaje się starsze, głębsze, niosące mądrość czegoś większego. Niektórzy twierdzą, że czują połączenie z przeszłymi wcieleniami lub uzyskują dostęp do wspomnień, które nie należą tylko do tego życia. Lustro przestaje być jedynie odbijającą powierzchnią, stając się pomostem do nieznanego. Oprócz odbić, wzory światła i cienia zaczynają przyciągać uwagę. Nieoczekiwany blask w ciemnym kącie, cień poruszający się subtelnie, gra świateł tworząca chwilowe symbole. Te drobne zdarzenia mogą wydawać się nieistotne dla tych, którzy nie są uważni, ale dla przebudzonych są wiadomościami, fragmentami czegoś, co próbuje się skomunikować poprzez samą rzeczywistość. Obecność nieoczekiwanych symboli staje się również powszechna. Niektórzy zaczynają dostrzegać powtarzające się liczby, kształty geometryczne lub dziwne figury pojawiające się w niespodziewanych momentach. Czy to w snach, w naturze, czy na codziennych przedmiotach, te symbole niosą ukryte znaczenie, kierując decyzjami i przynosząc głębokie wglądy w duchową podróż. To wszystko jest częścią ponownego dostrojenia się do energii wszechświata. Przebudzone spojrzenie nie tylko widzi, ale interpretuje, tłumacząc sygnały i częstotliwości, które wcześniej pozostawały niezauważone. Ta nowa forma postrzegania świata przynosi głębsze poczucie przynależności, jakby wszystko w końcu nabierało sensu. Uczucie oddzielenia znika, ustępując miejsca głębokiemu zrozumieniu wzajemnych połączeń między wszystkimi rzeczami. Rzeczywistość przestaje być sztywna i staje się płynna. Sytuacje, które kiedyś wydawały się przypadkowe, teraz mają cel. Pozornie zwykłe rozmowy niosą ukryte przesłania, niespodziewane spotkania wydają się zaplanowane przez coś większego. Każdy szczegół, każde wydarzenie pasuje do większej kosmicznej układanki. I tak podróż trwa. Każdy dzień przynosi nowe spostrzeżenia, nowe znaki, nowe warstwy do odkrycia. Przebudzenie to nieustanny proces, a spojrzenie, które stało się świadome, jest przewodnikiem wskazującym drogę.
Wchodzenie do miejsca i odczuwanie dreszczu na skórze, niewidocznego ciężaru w powietrzu lub, wręcz przeciwnie, przyjemnej lekkości. Ta wrażliwość na energię miejsc staje się czymś naturalnym dla osób, które duchowo się budzą. To, co wcześniej wydawało się tylko przelotnym wrażeniem, teraz staje się pewnością. Każde miejsce niesie ze sobą swoją własną wibrację, ukształtowaną przez wszystko, co się tam wydarzyło. Domy, ulice, świątynie, lasy. Wszystko ma swoją energetyczną historię, którą można poczuć przez tych, których oczy widzą poza materią. Ludzie również noszą tę energię, a ci, którzy się budzą, zaczynają dostrzegać to wyraźnie. Pole wibracyjne każdej osoby manifestuje się jako niewidzialna aura, ale całkowicie dostrzegalna. Niektórzy ludzie promieniują spokojem i ciszą, podczas gdy inni niosą ze sobą ciężar gęsty i niepokojący. Ten nowy poziom postrzegania może być darem lub wyzwaniem, ponieważ nie zawsze łatwo jest ignorować emocjonalny ciężar, jaki niosą niektóre spotkania. Komunikacja się zmienia. Słowa już nie są jedyną formą porozumienia. Osoby z wyostrzoną duchową wizją dostrzegają ukryte intencje w gestach, tonie głosu, blasku lub jego braku, oczach drugiej osoby. Prosty uścisk dłoni może wyjawić więcej o kimś niż godziny rozmowy. Prawda objawia się poza słowami, a ciało staje się otwartą książką dla tych, którzy nauczyli się czytać energię. Z tą nową percepcją przychodzi również głęboka odpowiedzialność. Niemożliwe jest ignorowanie tego, co się czuje. Energia nie kłamie, a intuicja staje się kompasem, który prowadzi każdy krok. Mądrość polega na nauce zaufania temu darowi i używania go we właściwy sposób. Nie wszystko musi być ujawnione, nie wszyscy są gotowi, by dostrzec to, co kryje się za powierzchnią. Obudzony wzrok musi być używany z rozwagą. Oczy, które były wcześniej jedynie narzędziami widzenia, teraz stają się prawdziwymi duchowymi portalami. Już nie tylko widzą świat fizyczny, ale odzwierciedlają samą podróż duszy. Blask w oczach tych, którzy się budzą, nie przechodzi niezauważony. To tak, jakby wewnętrzne światło zaczęło emanować, dotykając tych wokół, budząc ciekawość, przyciągając niektórych i odpychając innych. To światło nie może zostać zgaszone, jest odzwierciedleniem świadomości, która się rozszerza. Intuicja, wcześniej cichym szeptem, teraz krzyczy w umyśle. Małe przeczucia stają się pewnością. Sytuacje, które wcześniej wydawały się przypadkowe, teraz mają sens w ramach wielkiej kosmicznej układanki. Każde spojrzenie, każde spotkanie, każda przebyta droga wydaje się mieć cel. Wszechświat szepcze odpowiedzi tym, którzy nauczyli się słuchać, a oczy stają się narzędziem do interpretowania tych znaków. To rozszerzone połączenie z duchową rzeczywistością niesie również wyzwania. Kiedy dostrzega się tak wiele, trudno jest ignorować. Widzenie prawdziwej istoty ludzi może być darem lub ciężarem.
Niektóre dusze są jasne, inspirujące, promieniują pokojem. Inne niosą głębokie cienie, rany, które próbują ukryć za maskami. Osoba, która się budzi, musi zrównoważyć to postrzeganie, wiedząc, kiedy patrzeć i kiedy odwrócić wzrok, aby chronić własną energię. Wrażliwość na otoczenie może nasilić się do tego stopnia, że niemożliwe staje się pozostanie w niektórych miejscach. Zatłoczone, miejskie centra mogą wydawać się przytłaczające, pełne niewidocznych napięć. Miejsca, które kiedyś były zwykłe, teraz stają się nie do zniesienia, jakby powietrze było za ciężkie, by je wciągnąć. Z drugiej strony, niektóre przestrzenie stają się prawdziwymi schronieniami, energetycznymi sanktuariami, w których dusza znajduje odpoczynek i synchronizację. Oczy duchowo przebudzone nie tylko pochłaniają, ale także przekazują energię. Spojrzenie staje się potężnym narzędziem łączenia. W prostym spotkaniu wzroku może zostać przekazana wiadomość bez słów. To spojrzenie może uzdrowić, zainspirować, wzmocnić, ale także może przestraszyć tych, którzy nie są gotowi na taką intensywność. Nie wszyscy potrafią zmierzyć się z własną prawdą odzwierciedloną w oczach przebudzonego. Są relacje osób, które po przebudzeniu zauważają, że zwierzęta reagują inaczej na ich wzrok. Psy i koty wydają się bardziej czujne, jakby dostrzegały coś specjalnego. Połączenie z naturą również się pogłębia. Niebo, drzewa, wiatr, wszystko wydaje się niosącym żywą, komunikującą się obecnością. Duchowa wizja już nie oddziela człowieka od reszty wszechświata, ale odsłania połączenie wszystkiego, co istnieje. Z tym nowym wzrokiem życie już nigdy nie będzie takie samo. Wszystko staje się bardziej wyraźne, głębsze, pełne znaczenia. Przebudzenie to nie tylko widzenie więcej, ale także czucie więcej, rozumienie więcej. Iluzje rozpadają się, a prawda, jakkolwiek trudna by nie była, staje się niemożliwa do zignorowania. Osoba, która już zobaczyła coś więcej niż powierzchowność, nigdy nie spojrzy na świat w ten sam sposób. Ale ta droga wymaga dojrzałości. Rozszerzona świadomość musi być prowadzona mądrością. Nie wszystko, co się postrzega, powinno być ujawnione, a nie wszyscy są gotowi usłyszeć to, co obudzony wzrok może odsłonić. Czasami cisza jest najlepszą formą szacunku. Innym razem jedno spojrzenie może powiedzieć wszystko, co trzeba powiedzieć. Równowaga między widzeniem a działaniem to prawdziwe wyzwanie przebudzenia. Z biegiem czasu duchowe postrzeganie integruje się z codziennym życiem. Przestaje być przerażającą nowością i staje się potężnym sprzymierzeńcem. Wybory stają się bardziej zdecydowane, relacje bardziej autentyczne, ścieżki bardziej zharmonizowane. Wszystko płynie z większą naturalnością, ponieważ świadomość jest dostrojona do większej prawdy. Życie zyskuje własny rytm, a to, co kiedyś wydawało się zagmatwane, teraz idealnie pasuje. Obudzony wzrok przyciąga także tych, którzy są na tej samej drodze. Osoba, która widzi więcej, rozpoznaje to w drugim człowieku. Często pojawiają się nowe połączenia, niespodziewane spotkania, które niosą poczucie, że coś większego kieruje wszystkim.
Te połączenia są jak latarnie w podróży, ludzie, którzy dzielą tę samą percepcję i pomagają zrozumieć tę nową rzeczywistość. Strach przed nieznanym znika. Duchowe przebudzenie pokazuje, że nie ma samotności dla tych, którzy widzą oczami duszy. Nawet w chwilach wycofania istnieje wewnętrzna pewność, że wszystko jest częścią czegoś większego. Intuicja prowadzi każdy krok, a oczy stają się narzędziem dekodowania znaków zostawionych przez wszechświat. To, co wcześniej było niewidoczne, teraz jest tak realne jak powietrze, którym oddychamy. Wibracje, energie, subtelne sygnały, które wcześniej umykały, teraz są oczywiste. To prawdziwa moc przebudzenia, zdolność widzenia świata takim, jaki naprawdę jest, bez filtrów, bez iluzji. I tak, pytanie, które pozostaje, to nie dlaczego to się dzieje, ale jak wykorzystać ten dar. Odpowiedź zależy od tego, jak każdy wybierze prowadzić tę nową wizję. Używać jej dla dobra, dla prowadzenia, dla oświecenia własnej drogi i drogi innych, to prawdziwa misja tych, którzy się obudzili. Wzrok, teraz świadomy, staje się narzędziem transformacji. Może otwierać drzwi, rozpuszczać iluzje, budzić tych, którzy wciąż śpią. Ale przede wszystkim jest przypomnieniem, że istnieje znacznie więcej w istnieniu, niż mogą dostrzec zwykłe oczy. I ta podróż, która zaczęła się od prostego, innego błysku w lustrze, teraz ukazuje się jako przejście do czegoś nieskończonego. Przebudzenie nie ma końca. Każdy dzień przynosi nowe odkrycia, nowe sposoby widzenia, nowe warstwy rzeczywistości do odkrycia. Wzrok, teraz przebudzony, już nigdy nie będzie taki sam. Dziękujemy serdecznie za poświęcony czas i za to, że byłeś z nami podczas tej podróży duchowego przebudzenia. Twoje wsparcie ma ogromne znaczenie. Jeśli poczułeś, że ta treść była dla Ciebie wartościowa, zachęcamy Cię do dołączenia do naszego kanału, klikając przycisk subskrypcji oraz aktywując dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi materiałami. Nie zapomnij śledzić nas na kolejnych filmach, czekają na Ciebie kolejne inspirujące treści. Dziękujemy, że jesteś z nami.